Siemanko, z tej strony Gamerkowa Jula, dziś witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a ja dzisiaj gram właśnie w obby, ale słuchajcie czego? Sigma Boy. To są właśnie te dziewczyny, co Sigma, Sigma Boy udawały. Pewnie kojarzycie tę pioseneczkę. No i ogólnie dla mnie jest mega cringe, więc muszę to przejść. Jakoś muszę dać radę, nie lubię szczerze tej piosenki, już mnie tak skręca, jak ktokolwiek ktoś tu śpiewa. No jest to tak popularna piosenka w ogóle na YouTubie, na TikToku, no na różnych portalach. Dobra, my przechodzimy po tych dziewczynach. A wiecie w ogóle, że te dziewczyny, no to one właśnie miały taki meet and greet z fanami, dosłownie robiły sobie koncerty, no i wszyscy przychodzili do nich, a moim zdaniem one po prostu są słabe, przeciętne te dziewczynki. Więc moim zdaniem ja nie wiem, jak ci ludzie przychodzą na te koncerty, zwłaszcza że jeszcze z innych krajów. Nie wiem. Nie wiem, jakim cudem. Już bardziej, kurczę, jeszcze może zaraz za bilety będą robiły te typiarki. Sigma Boy, dobra, wszystkie są. Guess which one. Aha! Naprawdę. Zaraz. Tylko trzeba przechodzić je, bo są Sigma. Ja nie mogę. Szczerze, ja nie lubię tego nigdy, nigdy nie lubiłam tej piosenki. No i tak szczerze teraz to tak przechodzę z takim, słuchajcie, cringe'em. No dobra, chyba jedna fanka jest, nie wiem, Cloud, na pewno kojarzę, bo nieraz na Brookhaven wchodziła. Ona ogólnie była chyba ciocią w Maybelline, tak mi się wydaje. Tak była ciocią, tak była ciocią. Tak, no bo ona się nią opiekowała, pamiętam, jakie były kłopoty z nią. A, jeżeli chodzi o Maybelline, właśnie, pewnie dużo ludzi teraz czeka, aż odpowiem na tą odpowiedź. No, przywitaj się, Clown, no elo, jesteś tu, nie? No i ogólnie, no to z Maybelline to raczej wróci ta seria. O Boże! I ogólnie, no myślę, że będzie ta seria, powróci znowu i zobaczycie, jaka duża się już Maybelline zrobiła po czasie. Naprawdę, duża już jest. Nawet nie wiecie, jak duża. Dobra, my lecimy. Cloud to ogólnie Klaudia, jakby ktoś miał wątpliwości. O nie, musimy po tych dziwnych napisach przechodzić. Sigma, Sigma Boy. Ja nie mogę. Ale dla mnie to cringe, nawet spadłam na tym, tak mnie to scringe'owało, bo ogólnie nawet nie chcę po tym skakać, słuchajcie. Dobra, kolejne fanki dołączają, widzę. X Mirinda, X i podłoga XD. Pozdrawiam Ciebie, Mirinda, serdecznie. Mam nadzieję, że to oglądasz. Ej, dobra, w ogóle W ogóle dajcie znać, czy widzieliście tą przeróbkę, czy jak tam, z Sigmy Boy, bo niedawno znowu było Boy Sigma Boy. Dziewczyny właśnie wstawiły i ja to widziałam, nie? Ej, w ogóle wiecie, że one milion subskrypcji wbiły? Ej, dobra, te obby w sumie jest trochę takie nudne, no ale przechodzę, bo przechodzę. Nawet mi się chce. <laughs> Dobra, słuchajcie. Nie, nie, nie! Jezu, co ja przed chwilą zrobiłam? Ja pierdzielę, czy ja próbowałam być Marikari przed chwilą, słuchajcie? Nie wiem, co ja przed chwilą <laughs> robiłam. Dobra, ja pierdzielę, chyba mnie to za mocno skręca, słuchajcie, że aż się zaraz odkleję. Nie, nie lubię ich, szczerze. Ten trend taki, kurde... Mnie najbardziej ten trend wkurzał, jak one tak tańczyły dziwnie. O, są tutaj te emotki, co wszyscy wstawiają. Zawsze, na przykład Sigma. Dokładnie. Dajesz. Wiem, daję, daję. Sigma. Dobra, lecimy dalej. Ej, ale szczerze, tu nic nowego nie ma. To są takie nudne rzeczy. Nie wiem, czemu mi te obby nie wychodzi jakoś. Nie wiem. Czy ja jestem taka słaba? Kurczaki in. Chyba po Sigmie tylko muszę deptać, bo... Ej, w ogóle minus 0 aury. To ma w ogóle minus 0,0 aury, albo nawet poniżej. Ej, naprawdę ja muszę na nim skakać. I dobra, Sigma. Sigma ten gość. A, dlatego w sumie to jest Sigma, Sigma boy, nie? Nie, nie, nie! No co ja dzisiaj tak gram, słuchajcie? 18 stage tylko przeszłam. No co za kurde... Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Aż to śpiewam, słuchajcie, już nie daję rady. Nie. <sighs> Dobra, lecimy dalej. N, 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 N. A tak w ogóle dajcie znać w komentarzach, od kiedy mnie oglądacie. Tak na przykład, nie wiem, od ilu subskrypcji, tak wam się wydaje. Bo ja znam też osoby, które mnie do dziś oglądają i były moim setnym subskrybentem, bo znam takie osoby. Ej, w ogóle Klau nie wiem, którym była, ale na pewno wcześniej dosyć. Na pewno przed 10 tysięcy ona była, na pewno, to już wiem na pewno. Ale ogólnie chcę mega wbić do końca roku, jak się uda, 50 tysięcy. To jest taki mój cel na ten rok, nie? Ale ogólnie ja wierzę w was, bo na razie myślę o 40, a to jest tylko 15 tysięcy, więc ja w was wierzę i myślę, że my to zrobimy szybko. Nawet może więcej. Ej, ale ogólnie nie wymuszam od was. Ja nie jestem taką osobą, żeby musicie, bo odejdę z YouTube'a, musicie i takie tam inne. Bo są też takie Dziewczyny, co mówią, o nie, spadła mi aktywność, odchodzę z YouTube'a. I wiecie, no to jest trochę takie słabe, robicie to dla widzów, nagrywacie dla widzów, a nie, że odchodzicie z YouTube'a, bo osłabła wam aktywność, no bez kitu, nie? No jak można takie coś zrobić, no jakby to widać ewidentnie, że takim dziewczynom zależy po prostu na aktywności, żeby potem się rozwijać i tylko żeby po prostu mieć dużo fanów i tak w ogóle, no. Tylko takim osobom zależy na takich rzeczach. Więc no. Więc dobra, ja idę do góry. Życie, życie, słuchajcie. Ej, dobra, tutaj jest jakiś... Co to jest? Labiryncik? Nie. Skaczemy do dziur. Aha, dobra, tu są takie dziurki i trzeba, słuchajcie, skoczyć. Aha, tutaj jest taka drabineczka i tu po tej drabineczce musimy pójść do góry. Okej. Dobra, znowu lecimy po tej samej emotce Sigmy. Dobra, lecimy do góry. Ej, ale szczerze na tym obby tak dość szczerze, tak jakby mi się wydaje, że tak ta osoba niezbyt się starała. No znaczy musiała na pewno coś tam zrobić, no ale to jakby na szybko robiła pewnie, no bo wszystko jest to samo tak praktycznie. Jak się przechodzi, przechodzi, to tak szczerze to się wydaje nudne, nic ciekawszego nie ma, nie? Nie, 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 nie. Nie, nie. Nie, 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 nie. Ej, dobra, nie! No co ja dzisiaj robię, słuchajcie? Nie, no ja po prostu zaraz wyjdę z tej gry. Taka wkurzająca. No siema, Ada. Sobie przychodzi. A co ona ma jeszcze strój Mikołaja? To ona nadal czuje vibe świąt. Ja nie mogę. Ja w ogóle w te święta mało vibe'u czułam świąt. Nie wiem dlaczego. A nie, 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 nie. Bo ogólnie nie wiem, coś takie te święta były. No nie, no w tamtym roku były na pewno lepsze. Nie wiem czemu. Czy tylko mi się tak wydaje? Napiszcie w komentarzach. Ja nie wiem, co się dzieje na tym świecie, słuchajcie. Że tak się dzieje, że ja po prostu nie czułam vibe'u świąt. Tak jakby po prostu nie były. No prezenty były, wszystko było, no ale no jakby to nie było to samo, nie? Jezu, bo ja zaraz naprawdę tutaj jeszcze spadnę. Ja nie mogę. No tak to mnie wkurza. Jak takie coś się przechodzi, mnie takie właśnie rzeczy wkurzają. Macie odpowiedź, co mnie najbardziej wkurza z tych wszystkich gier, więc no już wiecie, <laughs> że takie laserki typu tego, to mnie to tak wkurza, bo jak to jest tak blisko ciebie, no to kurde, Raz, dwa. Dobra, słuchajcie, ja muszę się skoncentrować. 3, 4, 5. Jula, dajesz, daję, daję. Tylko to jest moja najgorsza, wiesz, przeszkoda. Nienawidzę tej przeszkody. No, Klau, mnie dogoniłaś. No znowu mnie dogoniłaś. Ty małpiszonie jeden. Ej, dobra, idziemy do góry. No znowu, co ja zrobiłam? Czemu w ogóle ten mikrofon? A, bo to te laski, one śpiewają. No tak, zapomniałam. Sigma, sigma boy, sigma boy. Dobra, lecimy dalej. In. Dobra, in. Nie, tutaj nie, tutaj nie. No to tutaj też nie. Dobra, to... Nie wiem, tu? Nie wiem, bo to jest labirynt. A dobra, dobra, już znalazłam to, słuchajcie. Ale fajnie, fajne to nawet jest. Płyta sigmowska, więc no dobra, lecimy. Sigma Boy, słuchajcie, nie wiem, ile to ma odtworzeń, ale na pewno na Spotify'u dużo ludzi słuchało, zwłaszcza pewnie na YouTubie, bo tak wszyscy, ten trend taki jakby ten refren, to tak strasznie leciał na tym YouTubie bardziej i na TikToku, nie? Sigma, Sigma Boy do editów różnych dawali później, no naprawdę do postów, no mega po prostu dużo tych rzeczy. Na przykład jak robiły jakieś tam influencerki, blogerki, tam jakieś filmy, to też to wkładały kurczaczki. No, więc no dobra. Więc lecimy dalej. Znowu ta twarz dziwna. A, znowu ta skręcająca twarz, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, ja sobie jumpscare. O my god, tu można jumpscare'a! Ale to za robuxy, wszystko za robuxy. Wyłudzacze jedni. Za robuxy to wszystko, no jasne. Ale za darmo to nic nie dadzą. Za darmo umarło, tak jak, słuchajcie, w tym tekście było. Ej, dobra, te kuleczki, dobra, słuchajcie, ja przechodzę do 40 maksymalnego stage'a, no i kończę. No bo słuchajcie, tutaj nic ciekawego nie ma. Słabe jest troszeczkę to obby. No kto się tak nie starał? No ej, ale szczerze, to jest jedno z najgorszych obby, co ja przechodzę. Nie wiem, czy to tylko moja psychika teraz tak myśli, że przechodzę Sigma, Sigma Boy obby i że ja naprawdę miałam psychę to zrobić. Chyba tak. No ale słuchajcie, chyba zaraz kończę. Idziemy do góry. Jezu, ta drabina jest taka długa. Naprawdę nie mogli czegoś lepszego wymyśleć. Albo słuchajcie, ja dzisiaj to robię od niechcenia, albo nie wiem. Chyba to przez to obby, słuchajcie, że to jest Sigma Boy obby. Więc dobra, słuchajcie, ja lecę. Dobra.
Ja nie mogę, przez jakie ja twarze dziwne przelatywałam. Czy wy to widzieliście? Takie skręcające. Dobra, do 40 stage'a idę i ja już kończę to. Ja na pewno do końca nie dojdę do tego obby, bo mi się ono nie podoba. Chyba że jest blisko, to jeszcze może dojdę. Dobra, słuchajcie, dojdziemy do 40, jak jeszcze zobaczymy, gdzie jest ostateczne. A tam się kończy ostateczne obby. A nie, tu jednak nie przejdę 40 stage'a. Chyba nie. Nie przejdę nawet do 40, bo to tak mnie wkurza. Dobra, słuchajcie, jak ja to zrobię, to ja naprawdę nie wiem, kim ja będę zaraz. Ale dobra, lecimy. Jak ja to przejdę, to ja nie wiem, to ja wierzę bardziej w to obby. Naprawdę, jak ja to bym przeszła teraz. Ale chyba raczej to obby mi nie da tego zrobić. No tak jak myślałam, słuchajcie, poszłam sobie w kółko, nie umiałam zrobić tego. No to jest normalne, słuchajcie, to jest normalny sposób, żeby przejść to obby. Ej, dobra, Klau, widzę, że ty też się męczysz i to przeszłaś tak samo jak ja. Na odwrót. Kto to zrobił? To jest mega dziwne, no. Nie, słuchajcie, ja stąd wychodzę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczkiem, aby dostawać więcej powiadomień. Czekaj, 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 czekaj ze mną. A ja się z wami żegnam i widzimy się jutro w kolejnym filmie na moim kanale. Moje urodziny. Chyba. Czekajcie, który jest dzisiaj? Dobra. No tak, bo 22 to są moje urodziny. No tak, no to widzimy się jutro. No to bajo!